Siema widzowie! Dziś otwieramy karnet Pro. Aktywujemy. Dobra, mamy karnet Pro. Jesteśmy na dziewięć... Na którym poziomie? O, co się stało? Zawiesiło się. Dobra, rankingowy star drop, może darmowy, nie wiem. sto błyskotek. Jest, em, dobra, jesteśmy na osiemnastym poziomie. No ale chociaż coś poleciało. Dobra, mamy drugi teraz poziom. Okej. Okay. Mamy emotki. Tysiąc monet. Gemiki. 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 Rankingowy star drop. Wow, dobra. Ym, dobra, no to ym, teraz fajna jakaś emotka. Legendarny star drop i na to czekałem. Dajcie suba i łapkę. To może przyniesiecie mi szczęście. O, strój do Belle. Nie no, fajnie, bo ja nie mam, e, bo ja mam już wszystkie postacie, no to strój do Belle, no całkiem fajne. Wyposażymy. Um, gemiki, rankingowy star drop, please. Aj. Dobra, gemiki, star drop, bardzo rzadki. Um, gemiki. <laughs> Dobra, rankingowy star drop. Eee, znowu słabe. Niech coś wyjdzie z rankingowego star dropa. Epicki, dobra. Okej, mamy teraz atak. Mega fajny. Mamy jeszcze strój do niego. Nie no, mega przekozacko. Przekozacko już. Kolejny strój. Ulepszone przebranie. A później co będzie? Później jest odznaki i efekt. I później już jest z tym pro. Dobra. Rzadki star drop. dziesięć kredycików. Do naszej sławy. Gemiki. Rankingowy star drop. Gemiki. Rankingowy star drop. Epicki. Dobra. E, nie wierzę, z epickiego trafiłem strój do Daryla. Ej, mega fajny. Mega fajny strój. Dobra, teraz jakiś spray. I mityczny star drop, proszę. Aj, ale dobra, gadżet może się przydać do Meg. Um, dziesięć gemików. Rankingowy star drop. No nie no. Um, pięć gemików. Rzadki star drop. A czemu tutaj nie ma rankingowego? A no tak, bo chyba odebrałem go wtedy, bo się tak zacięło. Dobra, zostało nam jeszcze Kilka poziomów. Tutaj mamy jeszcze jakąś odznakę kita, który błaga o coś, ale ja ją znam. Ona też może być, jak zdobędziesz kita lub coś. A tutaj co jest? Melody X D. Melody, skąd się tu... Spike. No i to wtedy jest na koniec. Dobra, zagrajmy se właśnie... A może w to, bo jeszcze nie grałem. Nawet nie wiem co to. Zagrajmy se tym Dynamike'iem. Sprawdźmy, czy coś się stanie. O kurde, bo ja sobie nie ustawiłem tych gadżetów. Kurczę. O nie, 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 nie. Jacy oni mocni! Od razu mnie na hita zabili. Bum. Bum, bum. Wybuchamy. Jest jeden zero, dobra. Ale skąd oni mają już dwa anioły? E. Nie, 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 tak nie może być. Nie! Przegrywamy. O nie, wzięli to. Chyba to przegramy, ale dobra, trudno. Zagramy se w rankingowe. Coś słabszy jest ten mój Dynamike, ale dobra. Pyk, aj. Dobra, nawalaj, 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 Dynamike. Nawalaj. Dobra, zabiłem Groma. Aj, ginę. Mało H P. <gasps> O, o. Dobra. Gość jeszcze żyje. Tylko te anioły nas biją. Kurde, przegrywamy. Nie może tak być. Nie, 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 nie. Giniemy. Już po nas. Przegraliśmy. A nie, jeszcze żyjemy. Przegraliśmy. Dobra. Niestety dupa. Dobra, widzowie, witam. E, za niedługo e, prze-, e, chwilę przerwy. Zagram se w rankedy. No, żeby pozdobywać.
Wracam po przerwie. Dobra widzowie, teraz zdobyłem nie dość, że złoto dwa i dostałem właśnie już dwieście tych kredytów. Jeszcze dostałem jednego star dropa za te trzy wygrane i jeszcze dostałem dwa star dropy z dziennych. Może coś będzie, please? Mm, dobra. Proszę teraz. Aj. Dobra, teraz? No nie, no. Ja mam naprawdę pecha. <laughs> Dobra, tutaj se odblokujmy pięć tych i tu. A, e, czekajcie, ja se tutaj taką emotkę dam, tą. Tutaj. Na tym dam se tutaj tą fajną emotkę. Tylko gdzie ona tutaj jest u nas? Um, gdzie to jest? Gdzie to jest? Um, o, jest. Taka fajna emoteczka. Ym, jest ustawiona. Jeszcze star dropik. Rzadki. Widzowie, posta- postaram się jeszcze wbić i wrócę po, po przerwie. Dobra widzowie, to koniec. Na koniec to właśnie legendarny star drop, co będzie. Em, dobra, strój do Janetki, fajnie. Dobra, taka gwiazdowa popo Janet. I jeszcze taka emoteczka. Dobrze widzowie, trzecia część później i cześć.